Cześć, jeśli chcecie poznać najgorszą drużynę przyszłego sezonu Fantasy, to właśnie będzie ona. Michał Zachodny, zapraszam Was do przedstawienia składu Zachodniaczki FC, zaczynając od bramki, gdzie Dawid Raya będzie utrzymywał najwięcej czystych kąt, no bo ta dusza pragmatyka w Mikelu Artecie nadal będzie tą wiodącą i to będzie wiodąca też cecha Arsenalu, że po prostu nie będą tracić zbyt wielu goli. W obronie Mickey van de Ven, który w najnowszym liderze klasyfikacji Set Piece FC, a więc Tottenhamie, będzie strzelał sporo goli, na niego będą celowane dośrodkowania. W drugiej linii pozycja obowiązkowa Mohamed Salah już z opaską kapitana, jasne. Obok niego m.in. Mohamed Kudus. Może go Thomas Frank poukłada i nawet zachęci do gry w obronie. W ataku Hugo Ekitike, pozycja też dla mnie obowiązkowa. Nie zawiódł mnie w meczu o tarczę wspólnoty i swojego gola dołożył. To czemu miałby w lidze ich nie dokładać? A na ławce rezerwowych najnowszy super talent w stajni Todda Boehly'ego oraz Chelsea, a więc Estevao, Estevao, Estevao. Różnie na niego mówią, ale to złoty dzieciak i on będzie gole strzelał. Tyle jeśli chodzi o mój pełny skład, bo przecież go oczywiście widzicie na grafice. Dołączajcie do naszej ligi Top 4 Podcast, rywalizujcie z nami, a kto będzie na niższej pozycji niż ja na koniec sezonu, ten robi 50 pompek.